Siemanko, z tej strony ASAX, a to jest odcineczek z nowej stronki CSGO Skins. No, na innych kanałach pewnie widzieliście tę stronę, ale na moim kanale pojawia się pierwszy raz. Mam nadzieję, że coś fajnego dropniemy tutaj. No i co? Standardowo klikacie doładuj, wpisujecie tutaj kodzik ASAX, wtedy macie plus 10% z moim kodem, no i 2,50 zł na start. Możecie płacić Visa, Blik, skinami, tak, doładuj skinami, offer, tutaj trade URL wpisujecie, gift card, SMS, no i inne. Zachęcam Was też do tutaj tych daily. Tutaj jest za darmo, tutaj jest daily. Można sobie dołączyć. Klikacie nie jestem robotem. Autobus, no to tutaj zweryfikuj. Aha. Dobra, XD. Kominy. O, i sobie wbiłem. No i co? Też są tutaj darmowe skrzynki. Discord case, Instagram, Facebook. No i co? Lecimy ze skrzyneczkami. Case Battle też tutaj są. Na pewno będę korzystał z tych case battle'ek. O, widzę, że żbiku jest. No i co? Mamy 2600. Lecimy. Lecimy tutaj. Mamy tryb... O, widzę, że taki piesek, czyli pewnie tryb underdog. Zobaczymy. O, emotki tutaj są. Spoko. I... O, moje. O kurwa. O kurwa, to jest underdog, zapomniałem. Proszę, Żbikowi daj. Żbikowi daj, Żbikowi. Wolę, żeby ten bot Adrian wygrał. Dobra, bot Adrian wygrał. Lepsze to niż Big. Lepsze to niż Big. To be serious. Aha, Dragon Lora. Spoko. Dobra, na czterech. Bijmy tutaj. Dobra, do boty. Oj. Nie, ale blisko jesteśmy. I chuj. No niestety.
Underdog albo standardowy. Dobra, zróbmy bitewkę na... Jestem tutaj totalnie skrzynek. Water case. Trzy razy spróbujmy. Standardowy underdog, 2, 3, 4. Dobra, na 3 i standardowy. Zróbmy. Aha, tutaj dodaj bota mamy. Dobra, aha, i możemy wybrać sobie procent wygranych. Który ma największy? Michael. I czekaj, 33,6. 32, ten, Rosso ma. Zobaczmy, Water Case. O moje, Hyper Beast. Dobrze. Siadło. To jest 123. Wow. Moje. Nice. Pierwsza wygrana. Zajebiście. Pójdźmy na normalne skrzynki. O, Daily Case tutaj też macie. Wbijajcie tutaj i otwierajcie sobie Daily Case'a. Jestem robotem. I balonik mi się trafił. Dobra. Case Battle. Bijmy tutaj. Underdog tutaj jest. No to zobaczymy. To samo trafiło się nam. Tylko że moje tańsze. Dobrze. O, szlak. Dobra, Justice powinien być drogi. No, come on, sypnij mu. Malachit. To samo. Dobra, wygrana. <laughs> Taką emotkę sobie zarzucimy. Tutaj za 82 zł wbijmy. Player S. Widziałem, ta skrzynka chyba jest za 6 dych. To jest normalny mod. Love case chyba?
Spoko. I chyba wygrałem. Tak, wygrałem, ale tak na minus? Tak. 82 bitwa, 49 wyciągamy. Ile kury... Mhm. Fajnie się bawi Kresik. Dobra, spróbujmy. Kałach case. I underdog. Spróbujmy. 4 kałachy na underdoga. A, utwórz. Tu jest, dobra. Może ktoś wbije do underdoga. Było spoko. A jasne. Dobrze, Orbit mu poleciał. Uncharted. O kury. Dobra, wygrana. Jest, wygrana. O, Erku sobie gra. Dobra, zróbmy bitewkę jakąś większą. Elegant case? Spróbujmy. Dobra, normalna. Spróbujmy. Normalna za 180. Powinien ktoś wbić. Raczej, nie inaczej. Nie. To dodajmy bota. Adriana dodamy. Bo ma większy procent. Największy ma. Syndykat mu siadł. CZ. O. To samo dostaliśmy. I last. Moje, proszę. Nie, to samo. Come on. Dobra. Nie pateczkujemy się. Trzeba coś dużego walnąć. Death case. Razy 3 underdog. Na 3. Dobra. I dodajmy boty. Dobra, Emily i Alex. I lecimy Death Case. Oby sypło im. I sypło. Dobrze. Ja mam najmniej na razie.
Nemesis dla nich. O nie, Alex ma najmniej. O, dobrze, tak. Kill confirmed musiał. Wygrałem 600. Let's go. Let's go, boys. Dobra. Spróbujmy z jedną z najwyższych skrzynek. Luxurious. Luxurious, no. Luxurious case. Na dwóch. Lecimy z Luxurious. Poczekamy chwileczkę, bo na pewno wbije Kresik. Będzie na pewno chętny do tej skrzyneczki. Także zobaczymy. Na pewno nie będę chciał za bardzo dodawać bota. Kresik powinien zaraz wbić. Jestem tego pewien, bo on dużo pewnie ma na stronie pieniążków wpłaconych albo wygranych. Ale chyba nici z tego, bo widzę, że za bardzo overtake. Tutaj widzę, że otwiera chyba. No może wbije do mnie. Chyba nie. Dobra, dodajmy. Kogo by tutaj dodać? Michaela dodajmy. No. Lecimy. Luxurious. Proszę. Sypnij mi. O, ale syf. Proszę, Luxurious. Come on. Print stream? Nie. Ja pier... Aha. Lorki mu poleciały. Aha, 1300 mamy. Dobra. Sell? Mamy 1500. Robimy tak. Luxurious Amethyst. I lecimy. Zobaczymy, czy wbije Kresik. Bardzo bym chciał, żeby wbił. Ale widocznie nie jest chętny.
Dodajmy bota. Bota Adriana. Let's go. Proszę. Luxurious. I... No. Aha! Ametyst. Proszę, daj. No to jest jakiś żart. No to jest jakiś żart. No niestety. Także to było tyle. Dzięki za oglądanie. Bijajcie z kodzikiem ASAX. Korzystajcie z daily, darmowych skrzynek tutaj sociali. No i co? To było tyle. Bijajcie, grajcie, wygrywajcie. Na razie.